Cześć, witajcie w moim książkowym świecie. Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym reading vlogiem. Skończyłam właśnie nagrywać wrap-up za pierwszy kwartał tego roku. Jest koniec kwietnia, a ja dopiero teraz nagrałam wrap-up za styczeń i luty i marzec. No ale tak wyszło. No i pomyślałam, że przy okazji zacznę nagrywać reading vloga. Zawsze tak chyba robię. Jak już nagrywam jeden filmik, to potem mam ochotę nagrywać więcej, więc witam się z Wami. Jeśli chodzi o książki, które aktualnie czytam. Przede wszystkim w sumie aktywnie czytam jedną i jest to Susza Neila Shustermana. Susza Neila Shustermana i Jaroda Shustermana. I ją w sumie już kończę. Zaczęłam ją czytać na wykładzie, na seminarium, w zasadzie w poniedziałek. I opowiem Wam, bo to było straszne przeżycie. Cholernie chciało mi się pić. A cały ten dzień nie miałam wody na uczelni. Trochę piłam od kolegi, ale potem jemu już się skończyła woda. I nie miałam po prostu wody. I czytałam o tym, jak oni tutaj usychają z pragnienia, jak po prostu ostatnie mają, wiecie, butelkę wody i się nią dzielą i tak dalej. I po prostu czułam, rozumiem was, też cierpię. Co rzeczywiście nie porównuję do tego, jak cierpieli ludzie, którzy po prostu, wiecie, nie pili od 2 dni czy coś. <laughs> Natomiast wracając do fabuły, do tego, jak książka mi się podoba, podoba mi się niesamowicie. Jezu, ja po prostu naprawdę uwielbiam książki takie apokaliptyczne, takie właśnie, gdzie dzieje się coś a la koniec świata. Bo to chyba można nazwać post-apo, pomimo że ten koniec świata dzieje się w zasadzie tylko w jednym okręgu świata, czyli w Kalifornii, gdzie po prostu pewnego dnia przestaje lecieć woda z kranów i wiadomo, panika, ludzie wykupują wodę ze sklepów, szybko się kończy, no i potem, wiecie, totalna, wiecie, anarchia, ludzie robią co chcą i tak dalej. Są w stanie zabić drugiego człowieka za wodę. Przerażająca wizja, natomiast no ja lubię takie książki. W ogóle tutaj jeden z głównych bohaterów, który nazywa się, nie pamiętam jak, Kyle? Szczelam. Pewnie nie nazywa się Kyle, pewnie nazywa się jakoś inaczej. Kellen? Kelton! Blisko byłam. Kelton jest z rodziny, gdzie jego ojciec był prepersem, czyli właśnie przygotowywał się na koniec świata, miał zapasy, miał schron, wiecie, miał panele słoneczne, był samowystarczalny i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj w tej książce to im uratowało dupę w pewnym momencie. Natomiast po tym właśnie, jak przeczytałam kawałek tej książki, to taka mi się włączyła faza na zostanie prepersem. To znaczy może nie na zostanie prepersem, preperką, tylko po prostu na oglądanie ich filmików o właśnie prepersach. Czy to polskich, czy zagranicznych właśnie oglądałam i tak sobie minął mi w zasadzie cały poniedziałek wieczór, że oglądałam. Polecam Adolfa Kudelskiego, chyba tak się nazywa pan, który już w sumie nie żyje, natomiast jego kanał tak się nazywa. Teraz prowadzi ten kanał jego syn i tam są różne fajne informacje. W sensie, już nawet nie chodzi mi o to, że wiecie, teraz zacznę sobie zbierać przetwory i kurde magazynować je w tym małym mieszkaniu nie wiadomo gdzie. Natomiast też bardzo fajne było w tym filmiku takie, w tych filmikach właśnie tego pana, Takie bardziej tutorialowe, w stylu jak odfiltrować wodę, nie mając czegoś, czy jak, nie wiem, ugotować coś, kiedy nie ma prądu, jak coś tam, czy jakieś takie bardziej naturalne, w stylu na przykład jakie zioło na coś tam, wiecie, <laughs> tego typu sprawy. No świetnie się bawiłam, naprawdę świetnie. Więc tak, wiecie, skończy się naprawdę, że za parę lat ja nagram wam tutaj filmik pod tytułem Co jako preperka mam w moim schronie. Nie no, żartuję, żartuję oczywiście. Chociaż w sumie co by szkodziło komuś być przygotowanym. No tutaj się skończyło tak, że ten Kelton, czy jak mu tam było, właśnie był przygotowany i dzięki niemu przeżyli bez problemu. Przynajmniej do tej pory w książce, w którym jestem. No może też bez problemu to dużo powiedziane. Z problemami, ale jednak żyją dalej. Nie skończyłam tej książki, bo w sumie nie wiem, <laughs> bo wczoraj grałam na kompie zamiast czytać, ale myślę, że na pewno ją dzisiaj skończę, jeśli będę miała czas, bo no tak jak mówię, bawię się świetnie, bardzo dużo, wiecie, we mnie wywołało nawet takiego chociażby tego czytania o prepersach, że no podoba mi się po prostu. Z tego co czytam, to słucham jeszcze kryminału. Muszę sprawdzić, kto to napisał, bo ja w ogóle nie wiem. Mariusz Kanios. Pierwsze słyszę w ogóle o tym człowieku i o tych kryminałach, natomiast pojawiły się na Storytelu, czyta je Filip Kosior, więc stwierdziłam, dobra, słucham. Miałam też kiedyś taką teorię, czy po prostu to nie jest tak, że wszystkie kryminały, które czyta Filip Kosior, mi się podobają, ale nie, bo chyba na przykład serię z Zoe Bentley, czyli serię Mike'a Omera, mi się tak bardzo nie podobała, a czyta ją Filip Kosior. Także chyba to tylko te szczególne mi się podobają. Natomiast te mi się podobają naprawdę. Zwłaszcza pierwszy tom, w którym jest motyw oczywiście zaginięcia dziecka, no bo czego? Ja uwielbiam takie motywy, wiecie, uwielbiam w cudzysłowie. Nie chciałabym, żeby mi ktoś dziecko porwał. Natomiast <laughs> wiecie, o co chodzi. W książkach to lubię. Dobra, to tyle na wstępie, bo gadam jakieś głupoty, gadam o prepersach i nie wiadomo o czym. A to miał być tylko wstęp i miało być o książkach. <laughs> Także to tyle. Widzimy się potem. Hello, witajcie w mojej okropnej łazience. <laughs> Ogarniam się właśnie, bo idę dzisiaj na spotkanie z Holly Black. To jest spotkanie, na które ja bardzo czekałam i jak tylko Jaguar ogłosił, że właśnie Holly Black będzie w Polsce i że będą sprzedawane wejściówki na to i będą ograniczone, to strasznie zapolowałam i po prostu czekałam, aż zaczną sprzedawać, no i doczekałam się, kupiłam bilet. Natomiast dzisiaj mam pierwszy dzień okres i tak się chujowo czuję, że już naprawdę rozważałam, czy po prostu tam nie iść, ale no tak sobie pomyślałam, trudno. Nawet jeżeli będę wyglądać jak gówno, czuć się jak gówno, to trudno. Jakby nieważne. No bo miałam plan, że rano się wykąpię, umyję włosy i oczywiście to nie wypaliło, więc moje włosy nie są jakieś super.
No, ale cóż. Ważne, żeby pojechać, żeby zobaczyć Holly Black na żywo, żeby wziąć autograf. To, że na zdjęciu wyjdę jak wyjdę, no to trudno. Przeżyję jakoś. Także co? Mam też nadzieję, że nie będzie mi bolał brzuch. Na razie jest ok, bo trochę mi przeszło po ibupromie, ale no, zawsze może jeszcze zacząć z powrotem boleć. Także co? Zbieram się już, Albusiek idzie do mojej mamy. Standardowo, jak wychodzę, to go tam zanoszę, żeby nie był sam, bo moja mama zawsze jest w domu, więc lepiej, żeby był z nią niż sam. No i potem Damian go odbierze, a ja zobaczymy, ile mi tam zejdzie. Mam nadzieję, że nie jakoś długo i mam też nadzieję przede wszystkim, że to będzie dobrze zorganizowane. Widziałam teraz, że Jaguar pisał, robił takie Q&A na Instagramie na temat tego spotkania, że jakby potem kolejka, bo najpierw wiadomo, będzie tam 45 minut chyba takiej rozmowy, wywiadu właśnie z Holly Black, a potem mają być autografy i tam miejsca są siedzone, w sensie numerowane też, każdy ma swoje miejsce. To wygląda, wiecie, jak jakaś sala kinowa czy koncertowa, coś takiego. I że mają jakoś rzędami, wiecie, chodzić do autografów, więc może nie będzie żadnego przypychania, ścisku i tłoku, na to liczę. I też, że nie będzie dużo stania, tylko po prostu, wiecie, pierwszy rząd wstaje i idzie potem dopiero drugi i tak dalej, bo też stać, jak mi brzuch boli, to też byłoby kiepsko. Także mam nadzieję, że będzie w porządku i że dam radę. Także spadam już.
Moich osobistych przemyśleniach.
Doszło mi w ostatnim czasie kilka książek, więc wam pokażę. Najpierw wam pokażę mój autograf od Holly Black. Dostawaliśmy też takie fanarty z najnowszej części Okrutnego Księcia i mam tutaj autograf. Ledwo go widać, bo ta strona jest taka cała zarysowana, ale jest. I zdjęcie też tutaj mam gdzieś w wstawie. Moje z Holly Black, co prawda wyszło okropnie, ale jest. Natomiast tak, nowości książkowe. Mam taką nowość od wydawnictwa Znak, czyli Miłość z TikToka. Romans pomiędzy dwoma chłopakami. W tle TikTok, media społecznościowe, szkoła. No, jestem mega ciekawa. W ogóle ta książka ma taką strasznie dziwną... Dziwna jest w dotyku. Chyba nie dotykałam jeszcze takiej książki. Minimalnie mi przypomina Zanim wystygnie... Chociaż nie, dobra, bo Zanim wystygnie kawa ma taką, powiedziałabym, bardziej strukturę jak skóra. W sensie skóra, wiecie, skórzana torebka na przykład, a to... No dziwne. <laughs> Dalej, będę to czytać na pewno. Myślę, że może nawet jeszcze w tym vlogu. Dalej od wydawnictwa MG Elizabeth Gaskell w tych pięknych wydaniach, w których oni wydawali siostry Bronte, wydawali też Jane Austen i teraz dołączę do tego Elizabeth Gaskell. Bardzo cieniutka ta książka, ale fajnie, fajnie, cieszę się, bo te wydania są moim zdaniem przepiękne. Tutaj też jest Jane Austen, bo trochę już mi się tu nie mieści. I dalej zamówiłam sobie na OLX-ie serię, która chyba Czerwień Rubinu jest pierwszym tomem.
Czyli to jest to o cofaniu się w czasie, coś tam, coś tam. Co prawda bardziej podobają mi się te okładki, które są tak w sumie brzydsze, bo te są w sumie, wiecie, ładniejsze teoretycznie, no bo jest twarda oprawa, jakaś grafika, a tamte mają te takie brzydkie jakby zdjęcie z takim jakimś kamieniem na środku. Brzydkie są, natomiast jakoś bardziej mi się kojarzą z tą serią po prostu. Natomiast znalazłam taką ofertę właśnie na te i kupiłam, bo bardzo jestem ciekawa tej serii, także może niedługo przeczytam. Jedyne, co mnie wkurza, to to, że mają napisy w drugą stronę. Nie? Jak stoi tak książka, to wiecie, napisy powinny być w tą stronę, no ale trudno. <laughs> Także takie właśnie to nowości na moich półkach, ale najprędzej będę czytać właśnie ten romansik, więc sobie go nawet dam tutaj na taką moją małą kupkę czytanych książek. Cześć, przychodzę w końcu z update'em czytelniczym, ale najpierw pokażę Wam się w nowych włosach. Ścięłam je wczoraj. Ścięłam dość sporo, bo tyle gdzieś. Chciałam, żeby było widać różnicę i po prostu, no nie wiem, pomyślałam, że szybko mi rosną, więc zetnę po prostu krócej. Nawet sobie tak pierwszy raz w życiu minimalnie pocieniowałam z przodu. O, bo mam z przodu takie. No, także tak wyglądam, ale to <laughs> nieistotne. Jeśli chodzi o update czytelniczy, to trochę mi się udało przeczytać, więc sporo mam Wam do opowiedzenia, więc zaczynajmy. Przede wszystkim dzisiaj, w ogóle jest dość wcześnie, dzisiaj wstałam rano, naprawdę wcześnie jak na mnie, bo jest 9:00, a ja już dużo zrobiłam, także brawo dla mnie. W każdym razie czytam Miłość z TikToka. Czekajcie, bo mój pies coś je. Albus! Co ty jesz? Czytam Miłość z TikToka Magdaleny Pioruńskiej. Trochę mi klimatem przypomina Heart Comfort Weroniki Łodygi, ale to może dlatego, że Heart Comfort to jedyna taka polska młodzieżówka o dwójce chłopaków, jaką czytałam. Także może z tego względu mi ją trochę przypomina, bo jednak wiecie, klimat takiego polskiego liceum i takiej polskości, no to jednak jest coś zupełnie innego niż w takich zagranicznych młodzieżówkach, co jest w sumie na plus, bo po prostu mniej takich czytałam i jest to coś innego. Natomiast tak, jeśli chodzi o samą fabułę, mamy tutaj historię, tak jak już widać po okładce, tak jak wam już mówiłam, dwójki chłopaków. Dwójki kompletnie różnych chłopaków, którzy z początku się nie lubią. Jeden jest właśnie tiktokerem, znanym w szkole, a drugi jest takim trochę outsiderem, lubi książki, ma też talent pisarski i jakby to pisanie dużo w jego życiu znaczy. I właśnie na dodatkowych zajęciach z literatury, czy tam z kreatywnego pisania, dostaje zadanie, żeby napisać jakiś taki reportaż o TikToku, o social mediach i właśnie w tym celu zbliża się do tego drugiego chłopaka. I tak się zaczyna w zasadzie cała historia. Jestem, no nie, gdzieś, no, 1/3 powiedzmy. I bardzo szybciutko się to czyta, w dodatku są w środku piękne ilustracje.
To na przykład jest Freya, czyli przyjaciółka naszego głównego bohatera, o której chyba będzie kolejna seria, bo tutaj są zareklamowane kolejne tomy. I po pierwsze poświęćmy sekundę na powiedzenie, jak przepiękne są to ilustracje i okładki. Natomiast drugi tom będzie się nazywał Zdrada z Bookstagrama, czy tam Zdrada na Bookstagramie. I właśnie ta przyjaciółka prowadzi Instagrama, Bookstagrama. I myślę, że to tym bardziej będzie coś dla mnie, bo ja Bookstagramy lubię. TikToka nie, ja na TikToku w ogóle nie siedzę. Nie znam się na tym za bardzo, więc jak tutaj były nazwane jakieś takie trendy na TikToku, czy jakieś tam podtypy TikToków, nie pamiętam jak się nazywało już to jakby ja tego nie ogarniam. <laughs> Więc no trochę się już starzeję i po prostu nie ogarniam takich młodzieżowych nowości. <laughs> Ale nie no. Mimo wszystko jakby książkę mi się na razie bardzo fajnie czyta i tyle. Więc zobaczymy, jak będzie dalej. Myślę, że mi się spodoba. Już jakaś chemia pomiędzy tymi bohaterami jest, więc bardzo się cieszę. Może trochę oczekiwałam takiej... Chociaż w sumie z drugiej strony nie może to być w każdej książce, w której są geje czy lesbijki, czyli takiego pierwszego związku, czyli takiego trochę, wiecie, też pogodzenia się z tym, kim się jest. Tutaj tego nie ma, tutaj oboje bohaterowie po prostu wiedzą jakby kim są, co lubią i tak dalej. Także no, ale to czy to jest minus? No nie, po prostu ja osobiście lubię takie wątki w książkach, no tutaj tego nie ma, ale trudno. Muszę tutaj głaskać pieska, bo tutaj daję o sobie znak. Kolejną książką, którą tym razem już skończyłam, jest Susza. Mówiłam wam o tym na początku, że właśnie zaczęłam i udało mi się skończyć i bardzo mi się podobała. Ja po prostu kocham książki post-apo i to była jedna z nich i naprawdę świetnie się przy niej bawiłam i muszę po prostu więcej książek w tym klimacie czytać. Nie wiem też, dlaczego tak długo zwlekałam z przeczytaniem jej, bo ona już chyba wyszła z 2 lata temu, czy coś w tym stylu, a ja dopiero teraz się zebrałam, także czasem mam takie książki, które wiem, jestem pewna, że mi się spodobają, a i tak długo mija, zanim po nie sięgam. Więc takie moje postanowienie w ogóle na ten rok było, żeby czytać więcej takich książek, które wiem, że mi się spodobają. No więc ta mi się spodobała. Trochę też książek udało mi się przesłuchać. Przede wszystkim przesłuchałam Szeptuchę Katarzyny Bereniki Miszczuk, czyli książkę, którą w sumie od dawna chciałam przeczytać, ale jakoś nie mogłam się zebrać i w końcu się udało i naprawdę mi się podobała. Momentami na początku miałam taką myśl, że kojarzy mi się to z Dorą Wilk i to była taka trochę, wiecie, negatywna myśl, bo ja nie lubię Dory Wilk. Natomiast Myślę, że ta książka podobała mi się tak, jak niektórym się podoba Dora Wilk, bo myślę, że w wielu kwestiach one są podobne i nawet gdzieś tam no minimalnie tematyką, czyli taką, chociaż nie no tematyką nie, ale takim klimatem na pewno, czyli taką zabawnością, lekkością, główną bohaterką może minimalnie, aczkolwiek Dorę Wilk jako bohaterki nienawidzę, a tutaj Gosia jest w porządku bohaterką, ale wiecie, taką luzacką, którą wszyscy lubią, która jest taka śmieszkowa i w ogóle. Także jest trochę podobieństw, natomiast Szeptucha moim zdaniem wypada dużo lepiej i po prostu wydaje mi się, że to, co ja widzę w Szeptusze, niektórzy widzą w Dorze Wilk, ale no ja niestety tego w Dorze Wilk nie widzę. Natomiast co do Szeptuchy, to też trochę zaskoczyłam się fabułą, bo nie do końca wiedziałam, że to o to będzie chodzić. Wiedziałam, że to jest o słowiańskich bogach i w ogóle o słowiańskości. Natomiast myślałam, że to będzie normalny nasz świat, a natomiast tam jest taka sytuacja, jakby wizja Polski, która nigdy nie przyjęła chrztu i po prostu cały czas była krajem pogańskim, słowiańskim. No i ale mamy tam XXI wiek, raczej nikt już nie wierzy w te rzeczy, ewentualnie tylko ludzie obchodzą święta jakieś słowiańskie. No i nasza główna bohaterka Gosia jest po studiach medycznych, ale musi odbyć praktyki u Szeptuchy i tak to się zaczyna. Także fajnie, fajnie się zaczęło. Pojawia się też fajny wątek romantyczny, który mi się podobał, więc same plusy. I skończyłam też niedawno drugi tom już i myślę, że na dniach zabiorę się za trzeci. I po prostu, żeby wiecie, nie robić sobie przerw, tylko po prostu polecieć dalej, bo skoro mi się podoba, to mogę dalej czytać. Mam tutaj też wyznanie Domenico Starone. Wzięłam sobie kiedyś na uczelni, bo tego samego dnia brałam po prostu sobie suszę, ale zostało mi dużo do skończenia i wiedziałam, że szybko ją skończę, więc wzięłam, chciałam wziąć jakąś po prostu cieniuteńką książkę, żeby mieć w razie W. No i jakoś tak sięgnęłam po to, bo jest wyjątkowo cienka, a niewiele mam cienkich książek. W zasadzie tylko to chyba z wydawnictwa Pauza. Są takie cieniutkie, ewentualnie jakieś tam kilka jeszcze pojedynczych, a w zasadzie wszystkie inne już chyba z Pauzy przeczytałam, które mam, także chyba tylko ta mi została. I nie przeczytałam dużo, w zasadzie prawie w ogóle, przeczytałam 25 stron. Więc nie wiem, czy do tego wrócę, czy będę kontynuować. Na razie początek był taki spoko, po prostu opowieść gościa o swoim życiu i o jakiejś dziewczynie, którą miał w młodości, w sensie młodości, po prostu kilka lat temu. I wydaje mi się, że w tytule Wyznanie i w ogóle w całej książce chodzi o to, że on jej wyznał jakąś rzecz Tak, wyznanie uczynione w chwili słabości Teresie może zaważyć na całym jego życiu. Śledzimy losy bohatera przez kolejne dekady. Coś w tym stylu. Generalnie w pierwszym zdaniu opisu jest, że jest nauczyciel, który wplątuje się w romans ze swoją uczennicą. I ja słyszałam o tym, że tego w tej książce tak naprawdę nie ma, ale mimo to ja tego oczekiwałam. Nie wiem, o co chodzi, ale ja wam mówię, że tego naprawdę tutaj nie ma. Dosłownie na pierwszej stronie jest napisane tylko, że ona była jego uczennicą i tyle. I jakby spiknęli się dopiero po jej maturze. Więc tego romansu tutaj w ogóle nie ma. Jakby nie wiem, czego ja oczekiwałam, bo ja dosłownie to samo słyszałam, jak już kiedyś ktoś mówił o tej książce. Ale mimo to jakoś go oczekiwałam, więc no to już problem ze mną jakiś jest. I jestem też w trakcie słuchania Burzy Mieczysława Gorzki, czyli autora kryminałów, którego bardzo lubię. Kryminały jego bardzo lubię, bo to jest inna książka. To jest coś paranormalnego. Na całe szczęście ja o tym wiedziałam, sięgając po tą książkę. Bo najgorsze, co może być, to kiedy sięgacie po kryminał thriller, więc oczekujecie, wiadomo, po kryminale czy tam thrillerze ja zawsze oczekuję czegoś normalnego, tak, że będzie jakiś morderca, ktoś kogoś porwie, czy ktoś ma jakieś tajemnice, a nie czegoś nadprzyrodzonego. Tak tutaj na szczęście wiedziałam, że tam jest coś nadprzyrodzonego, więc też inaczej się nastawiłam do tej książki. Początek był bardzo obiecujący i był taką, miałam na początku takie myśli, że to może być coś w stylu mrocznej materii, przynajmniej jeśli chodzi o jakby fizyczną część, taką naukową część tego, co tam się dzieje. Natomiast to chyba pójdzie w inną stronę i jednak z jakiegoś powodu to nie jest gatunek science fiction, tylko po prostu takie bardziej horrorowo-kryminalne coś. I jednak chyba nie będzie to wyjaśnione aż tak bardzo naukowo, jak ja bym trochę tego chciała. Więc muszę po prostu przestać się nastawiać do tego jak na dobre sci-fi, bo to nie jest sci-fi, tylko to jest jakiś tam horrorek, który... No horrory mają to do siebie, że nie muszą mieć wytłumaczone, dlaczego coś się dzieje i w jaki sposób, tylko po prostu się dzieje i tyle. Może dlatego też nie lubię horrorów. Natomiast to jest Pan Gorzka, więc musiałam przeczytać. Jestem jakoś w połowie. Co do fabuły, ciężko tutaj opisać. Jest główny bohater Oskar, który ma jakieś dziwne umiejętności i jakby potrafi wpływać na rzeczywistość. Nie do końca wiem, jak to opisać. To jest coś jakby cofanie się w czasie albo po prostu zmienianie czegoś, co się stało. Potrafi jakby pójść, nie wiem, inną ścieżką w swojej historii, inną drogę, inną rzecz wybrać, inną decyzję podjąć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast drugą jakby tutaj linią fabularną jest policjantka, która dostaje śledztwo W sprawie pewnej bardzo tajemniczej. I ten wątek najbardziej mi się w sumie na początku podobał, bo jest to sprawa, która ewidentnie wskazuje na coś, na to, że działo się tutaj coś ponadnormalnego i po prostu policjanci nie potrafią tego w logiczny sposób wytłumaczyć. I to mi się podobało, jakby takie podejście, co faktycznie policjanci by zrobili, gdyby coś takiego ich spotkało. Gdyby natrafili na taką sprawę, której nie da się logicznie wytłumaczyć i która ewidentnie po prostu pokazuje, że coś tu jest takiego nienaturalnego, że może albo po prostu nasza fizyczna wiedza wykracza, w sensie to, co się dzieje, wykracza poza naszą wiedzę na ten moment, albo coś. To było fajne, natomiast no tak jak już wam mówię, ja tutaj naprawdę liczyłam na jakieś takie... Bo ci policjanci też zaczęli mieć jakieś różne fizyczne teorie, próbując to jakoś sobie zrozumieć, tak? Ale no chyba to nie pójdzie w tą stronę. W dodatku teraz pojawiło się bardzo dużo walki, bo kiedy ten Oscar zmienia tą rzeczywistość, pojawiają się jacyś oni. Nie wiadomo do końca co to jest, kto to jest, ale on nazywa to po prostu oni i oni próbują go zabić i jakby on z nim walczy. I tyle. W sensie ucieka i tak dalej. Więc ten motyw, ten wątek tej ucieczki, tej walki niezbyt mi się podoba. Bardziej mi się podoba właśnie motyw tej policjantki i tego śledztwa w sprawie zamordowanego chłopca. Bo właśnie o to tam chodzi. Nie mówię wam dokładnie, o co tam chodzi pod względem paranormalnym w tym śledztwie, bo to fajnie się dowiedzieć, ja tego się nie spodziewałam i to mnie zaskoczyło, także nie będę wam spoilerować, pomimo że to się na początku okazuje, ale nie będę wam mówić. I to by było chyba na tyle z tego, co teraz czytam. Coś tam mam pozaczynane, ale nie kontynuuję. Niestety. Także co? Będę na pewno na dniach skupiać się na tej książce i ją kończyć. I kończyć tego audiobooka Burza i ewentualnie zaczynać trzeci tom Szeptuchy. Chyba że coś innego mi się jeszcze trafi. Zobaczymy. Na razie takie plany mam. Czas na ostatni już update czytelniczy w tym vlogu. Przed chwilką skończyłam czytać Miłość z Właśnie sobie zdałam sprawę, że w ogóle tego nie miałam na Goodreadsie zaznaczonego. W ogóle ostatnio mam wrażenie, że trochę zaniedbałam Goodreadsa. Bo chyba jeszcze jakieś książki nie zaznaczałam. Dobra, nieważne, w każdym razie skończyłam Miłość z TikToka Magdaleny Pioruńskiej i fajne to było. Dodatkowo na koniec jest zapowiedź kolejnej części, o której już Wam mówiłam. To będzie ta fioletowa zdrada na Bookstagramie i naprawdę nie mogę się jej doczekać, bo ta mi się podobała i myślę, że tamta będzie jeszcze lepsza, jeśli będzie w niej Bookstagram w tle. Bo tutaj był ten TikTok w tle, w który ciężej było mi się wczuć, no bo ja nie siedzę na TikToku i na pewno ta książka jeszcze bardziej spodoba się osobom, które faktycznie na TikToku siedzą.
Dla mnie jakby tutaj czułam trochę takie, wiecie, no że po prostu to nie jest coś, co ja znam dobrze. Natomiast mimo wszystko książka mi się naprawdę podobała i żałuję, że nie ma już wydanej kolejnej części. Myślę, że może będzie niedługo, skoro już ma zapowiedzianą okładkę razem z trzecią częścią, także liczę, że będzie szybciutko. I mam teraz ochotę właśnie na jakąś taką fajną młodzieżówkę w dalszym ciągu. Dalej bym poczytała coś tego typu, więc pewnie niedługo będę po coś takiego sięgać z tego, co mam. Coś na pewno się fajnego znajdzie. Albusiu! Gdzie ty jesteś? A w budzie siedzisz, czekajcie, pokażę wam go. Słodziaczek mój. No co tam? Ojejku. No co, myszko? Ale miałeś drzemkę. Siedzę w takiej dziwnej pozycji, bo muszę miziać pieska. <laughs> Natomiast jeśli chodzi o inne książki, które przeczytałam, to skończyłam słuchać Burzę, ten thriller horrorowy. I w sumie końcówka była spoko, więc początek był fajny, środek był kiepski, końcówka znowu była fajna, więc no mimo wszystko oceniam to całkiem w porządku, jak na też to było coś nowego dla mnie, bo raczej takich gatunków nie czytam. Pokaż się tutaj, śpioszku. Więc w sumie fajnie było spróbować czegoś nowego. No ale dalej jakby uważam, że pan Mieczysław Gorzka zdecydowanie lepiej się sprawdza w kryminałach. Czy coś jeszcze przeczytałam? Chyba nie. Albo nie pamiętam, przez to, że właśnie nie zaznaczałam tego na A wiem! Przesłuchałam taką książkę, bo miałam ochotę właśnie na jakiś romans. I na fali chyba niedawnej koronacji króla Wielkiej Brytanii i w ogóle tego, że się dużo mówiło o rodzinie królewskiej, to sięgnęłam po taki audiobook jak Crown, chyba tak się nazywa? Nie, Royal. Royal chyba nazywa się pierwszy tom albo Crown. Coś w tym stylu. To jest polska autorka. Chyba się nazywa Sylwia ta dziewczyna, nie pamiętam autorki. Także wybaczcie. Ale no, jest to taki romans. To jest chyba też z Wattpada, z tego co się zorientowałam i to już na Wattpadzie było wydawane kilka lat temu, więc no czuć to było, jak się czytało, że to jest właśnie coś w tym stylu. Ale jakoś, kurde, chyba dobrze się bawiłam. Bez szału, ale było w porządku. Więc nie wiem, czy będę sięgać po kolejny tom, bo jest, natomiast Było takie sobie. Także, no i jeszcze przesłuchałam jeden reportaż, sprawa Józefa, chyba tak się czyta, bo to był Austriak, Józefa Fritzla. To sprawa, o której w sumie dużo wiedziałam, natomiast jakoś nie czytałam jeszcze nigdy na ten temat żadnej książki, no i sięgnęłam po tą. To jeśli nie wiecie nic o tej sprawie, to jest ta sytuacja, w której ojciec więził swoją córkę w piwnicy przez jakieś 25 lat i urodziła ona mu chyba 7 dzieci. Więc no, gruba sprawa, straszna historia, biedna dziewczyna, biedne dzieci, a ten ojciec był, no, psycholem jakimś. Także, no, nie wiem, co więcej na ten temat powiedzieć, bo jakby, no to jest reportaż i nie ma tutaj za dużo oceniać, był jakby zrobiony całkiem spoko i fajnie mi się tego słuchało, więc to chyba najważniejsze właśnie w tym gatunku. Także teraz to już na pewno tyle. Z tego, jeszcze wiem, z tego co wam mówiłam, że zamierzam sięgać po trzeci tom Szeptuchy, to nie zaczęłam tego jeszcze czytać, bo właśnie sięgnęłam po coś innego. Także do Szeptuchy też niedługo pewnie po nią sięgnę. Chyba Żerca nazywa się trzeci tom. Także no, teraz już na pewno tyle w tym update'cie. Dziękuję wam za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobał. Chodź, Albusiu, jeszcze na koniec się pokażesz. Taka piękna mordka na koniec. Także pa, pa, do zobaczenia niedługo.